Hej, dzisiaj pokażemy wam jak, jak zjeść ciasteczka w mleku. Trzeba zrobić tak. Kupić biedronkowe ciasteczka, które kosztują siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to taka wielka paczka. Później pokażę. Później trzeba nalać zimnego mleka do takiej oto miseczki. Gdzie to jest? Tu. Później wsypać te, te ziarluchy takie czarne do miseczki. A wygląda to tak. Później poczekać pięć minut. Po pięciu minutach zagotować to. Ym, Później dosypać cynamonu i voila! Odezwij się.
Hej! Pyszne to było.
Cynamonowe ciasteczka. Dziękuję, bye!